Dobra, ja gram ten.
Dobra, dawaj.
A, April.
Dobra, jazda. Dobra, obejrzymy ten filmik jeszcze raz.
Kulturysta. Fabułka. No, fabułka.
Obejrzymy ten filmik jeszcze raz. Bo żeśmy wcześniej zaczęli, ale nie dograliśmy.
Ja nic kurwa nie oglądam.
Jeszcze raz, co tu się dzieje? Bo moja postać, mojej postaci odjebało.
California, U S A. After banishing the goat demon, Azazel, from cult leader Anna
No. Tobie.
Jakoś spodziewałem się, że to będziesz ty, Kaspi, nie?
Puerta, Molly Jackson was committed to a secret psychiatric hospital, suffering manic delusions. Here, she was subjected to barbaric, outdated shock treatments that ate away at her body and mind. Slowly remembering the summoning ritual she had seen during her time with the cult, Molly began attempting to raise Azazel once again.
Nie no, to był...
No, czyli Rudej szmirze odjebało od tego, co widziała i stwierdziła, fajnie będzie jeszcze raz przywołać.
As a former cult member and one of Molly's closest friends, you have tracked her down, hoping that your worst fears have not been realized.
No i dobra.
No i gituwa.
No i gituwa.
Ej, to będzie ta Molly pewnie. Ciekawe, czy urośnie do dwóch metrów. Co najmniej.
No ciekawe, czy też będzie miała dwa metry teraz.
O, czekajcie, czytamy to, nie? Weź czytaj to.
To czytamy, oczywiście. czwartego kwietnia doktor T. Walker. Przyjęto dziś nową pacjentkę. Nie, nie obyło się bez problemów. Pani Molly Jackson stawiała opór i koniecznie było zastosowanie środków uspokajających po tym, jak odmówiła przypięcia do wózka dla własnego bezpieczeństwa. Z większością pacjentów nie było takich problemów. Gdy dziś wieczorem robiłem, robiłam obchód, zauważyłem, że próbuję zwabić do swojej celi szczura z, za pomocą jedzenia ze stołówki. I.
Tu jest kolejny. Prawo, tu.
No i jazda dalej.
Patrzcie tutaj, to jest kolejna podkładka. Kacper, masz po polsku czytaj.
trzydziestego pierwszego sierpnia. Stan psychiczny i fizyczny pani Jackson pogarsza się z dnia na dzień. Epizody ostrej psychozy, znacząca utrata masy ciała. Wczoraj strażnik znalazł szczura w kieszeni i koszuli nocnej. Nie miał ogona. Przez ostatnie cztery miesiące nie udało się nawiązać z nią werbalnego kontaktu. Jedynie się śmieje.
Dawaj do mnie. Tutaj masz kolejną.
Tam pominęliście jedną podkładkę, ale okej.
Pani Jackson stopniowo traci kontakt z rzeczywistością.
Zaraz zobaczymy.
Rzadko odpowiada na zewnętrzną stymulację i ledwo zauważa moją obecność. Swój wolny czas spędza pisząc po ścianach w niezrozumiałym języku. W zapiskach często pojawia się słowo Azazel. Muszą ogra- muszę ograniczyć jej dostęp do strefy wspólnej. Grozi innym pacjentom, grozi im śmiercią i mówi, że uczyni z nich zwierzątka Azazela.
Ło.
Oh, that's nice.
Okej.
Czemu to jest martwe ciało? Czemu nie żywe ciało?
Okay. Chodźmy dalej.
O, faktycznie.
Gdzieś, gdzieś ten, bo ja bym przeczytał to fabułkę.
I dobra, to wy sobie ogarnijcie, o co chodzi, a ze dwóch chwilka.
No spoko.
Dobra.
Chodź Mortisku, gdzie ty jesteś? Tam już nic nie ma. Kurwa, ten ten kulturystą. Gdzie Mateusz mówi, że powinniśmy?
O! Zrespiła się chyba pani.
Gdzie mówi, że powinniśmy?
Tutaj.
Chyba się zrespiła szmacira.
Dawaj.
Yy, wreszcie zaczęliśmy terapię elektrostymulacją. Co niesamowite, pani Jackson jest w stanie wytrzymać ponad sto trzydzieści voltów, a to więcej niż potrzeba, by zabić małe zwierzę. Dzięki Bogu, że nasz sponsor rozumie, że nowe metody psychiatryczne nie działają na naszych najbardziej agresywnych pacjentów i pozwala nam w spokoju wykonywać naszą pracę. Gdyby świat się o tym dowiedział, placówka zostałaby zamknięta.
Po schodach na górę jest, są zamknięte drzwi. Nie mam klucza.
Ja mam jakiś klucz.
Masz do Warda?
Warda, no.
No to tutaj.
Kurwa, tym kulturystom na bosu chodzisz.
A ty masz za duże klapy.
Dobra, no mapka jest klimatyczna.
To jest szpital, ale co się tu stało, że to jest opuszczone? No bo pewnie musi być to wyjaśnione.
No w pizdę dosta dostali pewnie wszyscy, albo faktycznie się ktoś dowiedział.
To ona?
Znaczy, no ona najebała wszystkim.
Znalazłem bezpiecznik. Znalazłem bezpiecznik. Podejrzewam, że to jest jeden z przedmiotów, których trzeba będzie użyć, żeby ten.
Ale to myślicie, że to będzie znowu takie zero na dziesięć?
Mhm.
No.
Jest... Aha!
Znalazłem, kurwa, pomyję?
Tu, tu się w ogóle nie szuka róż, tylko jakieś kawałki skóry?
Pom- pomyję znalazłem. Latarkę?
Bezpiecznik, kurwa.
Kurwa, ogromny.
A, zdjęcia się tu podnosi? Nie. Sorry. Wiem, że zdjęcia.
Pełno tych zupek tutaj jest starych, ej. Co z tymi zupkami?
No, zupki są. Chyba nam potrzebne.
A gdzie wy po... Tu, tutaj jesteście, dobra.
Chodźmy na górę.
Mm.
Jakieś macie klucze? Ja tylko tego Wardena miałem. Warden.
Nic nie mamy. Nic, kompletnie nic.
Gdzie wy byliście w tej tej?
A tu było jeszcze jedno zejście chyba, gdzieś mi się wydaje. Że było jeszcze jedno zejście. No kurwa, wszystko jest pozamykane.
No jest ten fireplace cały. O, tutaj jest. <gasps> Za kominkiem też jest. Za kominkiem jest notka.
Uuu.
Jest, widzę.
I śmietnik.
Terapia elektrostymulacją dobrze działa na Molly i jest coraz bardziej ugodowa i lepiej
O, kopnąłem śmietnik.
Szczury!
opowiada na bodźce. Nawiązała dziś ze mną kontakt wzrokowy i użyła mojego imienia. Teraz spędza większość czasu w swoim pokoju przy zamkniętych drzwiach. Szepcze do siebie, ale jest względnie spokojna. Czyli szczury mamy.
Chodź tutaj, masz kolejną kartkę.
Niestety strażnik odkrył dziś ciała martwych szczurów pod łóżkiem Molly.
Ej.
Wszystkie były zmasakrowane na różne sposoby.
Kacper tędy idzie pierwszy.
Możliwe, że nastąpił nawrót. Ważne, muszę poprosić strażnika, żeby zamówił więcej bezpieczników do aparatury do elektrostymulacji. Bardzo dużo ich ostatnio zużywamy. Okej.
Kacper, ty pierwszy?
No, zapraszamy.
Mhm, fajnie. Ja kurwa pierwszy.
To jest creepy. I ty masz pisknąć jak dziewczynka.
Ale.
No, dawaj, dawaj.
Ty, słychać ją!
Czytaj notkę.
Słychać ją.
Czytaj notkę.
Słyszycie ją?
Wiecie, dlaczego ją słychać?
Kilku pacjentów i pracowników słyszało wczoraj w nocy dziwne śpiewy dochodzące z pokoju Molly. Zniknęła bez śladu. Znalazłem kilka szczurów w jej pokoju. Piszczały i walczyły między sobą.
Ej, ej, chodźcie tu.
Na ścianach i podłodze widnieją dziwne symbole namalowane krwią. Musimy ją natychmiast znaleźć.
To ona?
To ona.
Nawet ręką rusza.
O kurwa.
Kacper, co oni ci zrobili?
Co oni z moją postacią zrobili?
Ty, to ona jest?
Ta.
Ma dwa metry?
A, i musimy...
Nie ma dwóch metrów.
I musimy ją razić prądem, tak? Jest jeszcze kartka jedna. Wszędzie martwi pacjenci siedzą w swoich wózkach uduszeni. O Boże, słyszę, jak się śmieje. Dobra, zobaczmy, co się stanie, jak to zrobię. Coś.
Podłączyłem jeden bezpiecznik ogólnie, nie?
Mam drugi.
Gdzie, gdzie są boksy, żeby wrzucać? Chyba że tak do jednego i po kolei mamy.
Tutaj jest jeden.
Po kolei. Jeden wysadziłeś.
Dobra, i tutaj...
A, i teraz przełączam.
No dawaj. I ona będzie teraz to... Nie wiem.
Okej.
Ale latarka?
I już jej nie będzie, nie?
I wsa- włoży... włożyłem drugi. Nie mogę latarki zapalić. Pomocy.
No zaraz się samo włączy, czekaj.
Nikt nie może.
Wsadziłem drugi i już jej nie ma.
O.
Nie ma. To teraz też się kładę.
Bez...
Dobra, ogarnęliście? Już?
Teraz ja się kładę.
Jak?
Ej, wsadziłem drugi, co teraz?
No i znowu razimy.
No i teraz znowu razimy chyba, nie?
Razimy.
Ale, ale jej nie ma.
Nie, a może ją trzeba złapać
Ra...
No właśnie.
ją chyba, nie?
Tak, trzeba ją jakoś złapać.
Chyba ją trzeba złapać.
O nie!
A, o Jezu, pomyjami ją chyba trzeba łapać.
<laughs> Fajne. No, pomyjami. O, Bacik od razu wiedział, gdzie jesteśmy.
Jak pomyjami łapać ją?
Chyba pomyjami.
Ale co, rzucisz jej kurwa chujową zupką w twarz i...
Baciku, dobrze myślimy, że ją trzeba łapać po prostu i razić, nie?
Nie, wykmincie sobie.
Nie? To nie to? Myślałem, że to to. Dobra, ja biorę pomyję.
Znaczy no, co, co Kacper czytał na początku?
On nie zaprzeczył, powiedział, żebyśmy sami.
Co mówisz? Bacik.
Co Kacper na początku czytał?
To czytałem?
No, tą pierwszą notatkę, co czytałeś. W tej notatce masz wszystko, co potrzebujesz.
To nieźle.
Ej, drzwi się otwierają.
Nie. Tutaj, tutaj byliśmy.
Czekaj, ci przeczytam. No bo wy ją odpaliliście już.
Tak, my ją odpaliliśmy.
Byliśmy.
Dobra, podniosłem skórkę. Są takie szmaty do podnoszenia tutaj zamiast tych do zbierania. Zamiast różyczek. Są takie prześcieradło jakby.
Ej, ale ona tak creepy chodzi.
Ej, ej!
O, widzę.
Ona gdzieś na górze jest, nie?
Nie, no dobra. Ja pierdolę!
<laughs> Jak Kacper.
A to jakiś typeczek. Czy to ona?
Ona.
To ona.
A, a ci na wózku jeżdżą!
Jaram ją.
Tu nie ma demonów, tylko na wózku jeżdżą pacjenci, kurwa.
No tak.
Ja pierdolę. Dobre, dobre. Kurwa, dobra, tak jest.
A ona, a ona jest tutaj. Się skrada, ale creepy chodzi.
A ona chodzi tam. No.
O, słuchajcie.
Daj mi jej pomyję.
Gdy dziś wieczorem robiłam obchód, zauważyłam, że próbuję zwabić do swojej celi szczura za pomocą jedzenia ze stołówki.
No i to pomyję trzeba jej dać, tak?
Czyli trzeba
No,
No.
pomyjami, pomijami
szczurą!
Musisz znaleźć szczura i dać pomyję szczurowi, łapie szczura.
szczur.
A gdzie jest szczur?
No musicie znaleźć.
One będą chodzić tak o po prostu, czy jak?
Kurwa, prawie na nią wpadłem.
Dobra, i szczurem jak ją złapać? Jak ją zwabić szczurem?
No tak samo jak ten. W sensie na dole miałeś to gówno elektryczne, nie? Odpaliliście to.
No.
No. I się domyślcie reszty.
Ale ona... Ale ona szepcze. Dobra, to nam pomóż, kurwa, a nie teraz co ty sobie wyobrażasz.
Te baterie na początku, co macie, te gówno, nie? Tym odpalacie, kurwa,
No, no to tam potrzebne.
No to to wiemy.
Ją. Prąd, no.
to gówno, no. I wsadzacie tam szczura i palicie i tyle.
Tylko trzeba znaleźć szczura, ale te szczury się ciężko znajduje.
Ale gdzie, gdzie sadzamy szczura?
No tam, gdzie się pali. Tam, gdzie ją palisz, kurwa.
Ziomeczku, weź się nie ten. Zresztą.
Będę.
A Bacik zamiast nam pomóc, to coachuje i myśli, że co?
Nie, bo ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
Już.
Byłem pod kominkiem, a was nie było.
Są szczurki.
O, patrz, jest szczur, łap szczura. O.
Zbiorę te wszystkie bateryjki na dół.
To będzie trzeba tak samo, panowie, pomyśleć, kurwa, z tymi, tymi. Żeby... Bo pewnie będzie też jej odpierdalać ostro.
No.
No to chodźcie, położymy tego szczura. Najpierw i zobaczymy, co się wydarzy.
O, to co?
Tylko trzymasz za ogon w ogóle, jak to wygląda? Kurwa, za ogon go.
Patrzcie, jakaś, jakaś flaga tutaj leży, weźmy
Tutaj też jest.
Tak, no to masz podnieść, to są zamiast,
to.
No.
zamiast tych, zamiast różyczek.
Znajdźki.
A. Dead, dead.
Dobra, podpinaj, kurwa, szczura.
Dobra, i gdzie ty ją dajesz? Aha,
No i pal go,
Ha!
szczura?
skurwysyna.
Mój szczurek, nie, nazwałem go Janusz.
O, ktoś przyniósł już te tutaj. Bezpieczniki.
O, Bacik się wyjebał.
Ty, ja leżę, co jest? Ej, spaliłem się, <laughs> pomocy.
Skoczyłeś na...
<laughs>
Przyniósł bezpieczniki ktoś, wsadziłem nowy.
Leżysz.
To Bacik przynosił bezpiecznik.
No, przynieśmy wszystkie w sumie bezpieczniki teraz.
A to my szczury mamy palić, a nie ją.
O, tutaj mam e, First Aida.
No to powiedział, że szczury.
Mogę podnieść kogoś.
Ale to kurwa, ja myślałem, że ją będziemy palić, że ona przybiegnie do tego szczura, go zjeść, tak jak mówiła.
A, Bacik już nie leży, dobra.
Chodźcie, sobie ogarniemy bateryjki wszystkie, żeby nie latać potem.
Wyszliście już stąd?
Tak.
Fajnie, dzięki.
Tutaj na miejscu są raz, dwa, trzy, cztery bateryjki.
Ty, bo ona chyba już tak huntuje, że tak powiem.
Już jest wkurwiona.
No.
Już sapie.
Capie, no też.
Baciku, te szczurki w całym domu mogą być, nie?
Ta.
Kurwa, też dziesięć trzeba zrobić. A ja myślałem, że może jakaś inna liczba będzie.
Chyba mam zupkę, jak coś. Ona leci! We mnie chyba leci!
Nie wygląda, jakby leciała.
We mnie leci, kurwa, słyszę ją! Mam przejebane.
To ty?
Tak, kurwa!
No i gdzie ona jest?
Słyszałem ją na plecach normalnie, jak tupała.
No i gdzie ona jest?
Infirmary. Macie? Ten kluczyk do...
Infirmary nie, nie widziałem.
Leci, leci, leci.
Tak gdzieś, no. Jest. Jedną latarą.
Jedną?
Na razie. Znaczy, no jedna wystarczy, nie marnujemy tego ufałki, nie?
Ale ona jest creepy, jest brzydsza niż tamta.
Coś jeszcze tu jest? Nie ma.
Jest płótno? Nie ma płótna?
Bezpiecznik jest jeszcze jeden tutaj.
Dobra, wyjebane, mamy ich dużo.
Ta, później będzie brakować, kurwa.
Ej, patrzcie, śmietnik tu jest, nie?
Śmietnik.
Przewróćcie go.
I szczury.
No i wybiegły wcześniej.
Mog- Są śmietniki i z niektórych szczury wypadają.
No, no wiem, wiem, wcześniej właśnie. Mieliśmy taką opcję. O, płótno.
To palimy tego drugiego szczura od razu, czy, czy jak?
Kurde no. Jakby też da się dropnąć takie koza, nie? To sobie w tym samym motywie.
No od razu.
Łyży, połóż na razie na tym łóżku i...
No w sumie takiego nie pal. A ja pójdę do tej celi.
Dobra.
I ktoś tutaj ze mną trafił.
Gdzie jest?
O kurwa, ona tu jest, ja pierdolę się wystraszyłem.
Gdzieś tu cela miała być.
No tutaj nie jest cela, to jest morgła.
Ale gdzieś miała być tu cela.
Dobra, to ja wychodzę, jak ona tam jest.
A to chodź, tędy można przejść dalej.
Ma ktoś gabinet zabiegowy? Cela, ej, tu jest cela.
Mamy dwa szczury.
Jeszcze.
To jest?
Nie mam klucza, chyba Mortiss ma.
Tu jest cela.
Ja
I tu
Ja szukam
mam.
szczur też jest. Szczur.
szczurka.
Dobra, poczekajcie.
Ja mam zupę do szczura.
Nie, nie.
Szczurka.
Tu jest szczur. Na glebę, na glebę. Ile macie szczurów? Mamy tam jeden leży, ja mam w ręce.
Jeden leży i macie dwa. Dobra, to możemy palić chyba. Będą
Ja nie mam ża...
O, znajdźka!
cztery spalone.
Mógłbym ja znaleźć, kurwa, jeszcze.
Gdzie?
Byłoby dobrze.
Pod łóżkiem.
Dziękuję. Oj, szczur nie, nie, nie uciekł mi.
Dobra. Nie no, będą cztery to chyba git.
To chodźcie. To wyjście jest tutaj w prawo szybciej.
To poczekajcie, kurwa.
No idziemy palić się.
No idę z wami.
Oj.
Wow, kurwa i...
Chcesz? Nie chcesz? Dobra, chodź.
Straszny ryj.
Ona nas lubi, ona była naszą koleżanką kiedyś.
Tak, no kurwa, pomagała nam z Azazelem.
O, kurwa! Ja, ja są creepy ci, kurwa, na tych wózkach.
<laughs>
Kurwa.
Ja to w ogóle nie widziałem żadnego jeszcze.
Wiesz.
Jebany, ja wchodzę tu, a on stary od razu przede mną.
Dobra.
O, patrz, patrz, wyjeżdża ze ściany, wyjechał ze ściany, wyjechał ze ściany.
Jarajcie, tylko nie podchodźcie do tego. Nie podchodźcie do tego.
Rozjebaliśmy mu rowerek, kurwa.
Kładę kolejnego. Jarajcie to.
<laughs> That'll teach her.
Kolejny.
Czwarty, no.
Pal chuja.
Yeah.
Yeah! <laughs> Kurwa, te teksty tych, kurwa, kultystów.
Yeah.
Yeah! <laughs> Yeah!
No i głupio.
Dobra, mamy przejebane już.
Nie, co ty, jest git. Chyba.
Oj, i jest na wejściu.
O kurwa, ona tu jest. O kurwa, ej, biegnie.
Ej, biegnie. Biegnie.
Siema, Flepi. Pal...
Problemy.
Pa, pro, pro, po, problemy Najmana.
Ktoś umrze. Ktoś umrze.
Trzeba ją zgasić.
Zgaś! O kurwa, czerwone oczy! Aaaa!
Dobra, mnie wzięła.
<laughs>
Dobra.
To gaz.
Ja leżę.
Mówiłem.
Dobra, niesie go.
Tak gdzieś apteczka była.
Ona taką koleżanką była.
Ale już nie jest ruda, ma czarne włosy zaraz dlatego. Odjebało jej.
Czerwone miała, jak leżała.
No ale już nie ma.
O Jezu, ten mnie straszy.
Przestań sapać, kurwa, tym kultystom.
A on tak może? Jak ty sapiesz ty?
Jeden, dwa, trzy.
Yeah.
Yeah.
Uh, no. Nah. Uh, no. Okay.
Kurwa, zacznij gadać.
Yeah.
Come on, mate!
Come on, mate.
This way.
Come on, mate.
A my podobno jesteśmy w U S A. Tak się nie mówi po amerykańsku.
Jak się mówi po angielsku?
Okay.
Po amerykańsku znaczy?
Hey, come here. Sure.
Na pewno nie mate.
Yeah. Okay. Ike. Sure. Uh, no.
I will shoot you.
Yep.
Tak się mówi po amerykańsku.
Okay.
Dobra, pal tych kurwa wózkowych.
Zupek nie mogę znaleźć.
O kurwa. O kurwa. Dobra, będzie leciała w kogoś.
Dobra, gdzie są szczurki?
Zupek nie mogę znaleźć.
Najwięcej zupek było w tym... W tym głównym pomieszczeniu. O, zupka.
Wiem, ale nie, nie widzę żadnej.
Mam zupkę, tylko teraz szczurek by się przydał jakiś.
Ej, leci w kogoś. Ten pali wózkowego.
We mnie, we mnie.
Wyłapała cię?
Ciągnie mnie na górę.
Wypierdalaj, kurwa.
Ratunku!
Mam apteczkę.
Jestem przy apteczce.
Biegnę. Ja mam apteczkę, biegnę.
Turson, where are you?
Dudzon. Where are you?
Te kuski były łatwiejsze do znalezienia. W następnej mapie w następnej mapie będą jakieś robaczki do znalezienia?
A, to ona, kurwa!
I nie będzie trudniej jeszcze?
No, trochę no. Tak te szczury są w miarę duże jak na szczury.
No ciężko jest z tymi szczurami tutaj, kurwa.
Sakrycznie ciężko.
Klucze poznajdować. Tylko chuj wie, gdzie one są.
O, ale znajdźka w chujowym miejscu.
Gdzie?
Tu w kuchni. Jak wejdziesz w kuchni, to w rogu jest. Jakby trzeba kucnąć, żeby ją podnieść.
Ale w kuchni jeszcze nie byłem.
Chodź.
Kurwa.
Tutaj. Tu, tu widzisz? Pod tym.
A, no jest. Ha. A ile masz?
Dziewięć.
Co?
Ty ile?
Ile ma szczurów?
Cztery. A więc zamiast grać w grę, to szuka znajdziek. O, znajdźka.
Nie właśnie.
Pięć.
Właśnie ja, ja szukam tych
Muszę znajdźka pięć.
O!
szczurów ponad wszystko.
Kurwa, odpaliła się.
Dobra, ona mnie huntuje chyba, się wkurwiła na mnie.
Gdzie wy widzicie tą kuchnię?
Kuchni.
Co to?
Biegnie do mnie. Nie, na dół
Zaproś mnie do kuchni, Mortiss.
Leci.
biegnie do kogoś.
Idzie, pomóż mi, świeć na nią. Świeć, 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 bo mi się kończy.
Dostała.
Zaproś mnie do kuchni.
Nie wiem, gdzie jest kuchnia teraz. Leci dalej.
Ej, goni.
Kuchnia jest tu, w salonie. Czerwone oczy. No i koniec. Tu jest kuchnia.
Ja pierdzielę.
Chyba. Jesteśmy. To tu chyba.
Tu.
No to tutaj.
Otwieramy.
Open the door.
O!
Nie.
Tur!
Szczur!
Szczury!
Jeden! Jeszcze pięć!
To jest śmietnik.
O, kosz. Kosz na śmieci.
Jest, są
Ona już nie...
O, szczury!
szczury wyleciały, dobra.
A, bo...
Teraz, to teraz będzie S.
A, bo to o to chodzi. Bo to jest tak jak z gołtami. Że trzeba je zespawnić.
Te. O, znajdźka.
Rozumiecie?
Gdzie masz znajdźkę?
Ty, ale szczury spierdoliły.
Eee, tutaj,
Gdzie jest znajdźka?
Ale...
tutaj, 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 tutaj.
Ale one będą na mapie.
Tu nic nie... Aha, bo ja pewnie podniosłem to kiedyś.
A, z a złapała mnie!
Po, położyłem szczura już na tym.
Boże!
Macie szczury?
Ja...
Jeden położony.
Dobra, Bacik raś, ja idę z drugim.
Ja nie mam.
Nie, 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 pozbierajmy, pozbierajmy.
Się zda...
Bacik, ale zbierzmy, będziemy mieli sześć czy siedem, teraz raźmy.
Mordo, pozbierajmy szczury.
Ja nie mam jeszcze żadnego.
No bo dobra, to idź go spal.
Zjarałeś tamtego, Bacik, czy nie? No bo ja muszę ten.
Musisz tylko odpalić tam. Nie musisz nic wsadzać.
Ale ja... Aha, no to dobra, no bo ja mam zajętą rękę.
Dobra, idę z apteczką do kogoś tam. Nie wiem, kto leży.
Mateusz chyba, tak? Jest na górze.
Te.
To idę do ciebie.
Gdzie ona jest?
Ile znajdę?
O Boże, co to się
Nie wiem, czy...
Biega, ojej, sufit się zepsuł.
stało?
Szczur, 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 e!
W kogo ona biegnie?
O kurwa, co jest?
Złapała bacika.
Trzeba się ich ratować.
Bo się zesrałem.
Aha, już tylko jeden nie żyje, tak?
O, o ktoś do drzwi dzwoni ze dwóch.
Jesteś na ten? Masz aptekę tam?
Ten, co zjeżdża po schodach, kurwa!
Właśnie widzę.
Ja nie, ja mam kurwa zupkę.
Ale nie, ten kto leży. O
Mateusz
Nie,
Jezu, ona tu jest.
jest...
nie mam.
A!
Próbuję jakoś na dół zejść.
Dobra, jestem.
Ja mam. On musi was gonić.
Kurwa, no!
Dzięki, ziom.
Jo.
Dobra.
Tutaj ten szczur był w łazience i nadal tutaj jest.
O kurwa, wyjebało szybę, ty!
No.
No, jest jeden szczur.
Kurwa mać, no jest creepy z nią. Kurwa, no dobra jest giera.
No ten z łazienki wybiegł, ten szczur.
Nie, jest drugi w łazience.
O!
Zupek jest w kuchni w chuj.
Dobra, widzę szczurka. Widzę szczurasa.
Drugi, znaczy nie, nie tutaj, nie, to nie ta łazienka.
Ukradnę ci go.
No dobra, to bierz.
Drugi jest. Chodź tutaj,
A.
Nie no, żartuję.
chodź tutaj.
Weź se.
Tylko weź zupę. Tam w tamtym pokoju jest. Zupa tam.
No, gdzie?
Bo na dole pewnie będzie.
Chodź do mnie.
Odpaliła się.
Chodź, chodź, Mateusz.
Gdzie ty jesteś?
Na górze jest, nad nami.
Chodź tutaj. Chodź, Mateusz, tu jest szczur, tu jest szczur.
On...
A jej... On jest na dole. Na parterze, na piętrze, na, na parterze.
Dobra, łapię szczura, czekaj, czekaj, czekaj.
Będzie tu się kitra jakiś szczur.
Bacik leci do nas chyba.
Chodź, Mateusz, za mną.
Mówisz?
No.
Chuj tam.
Follow my lead.
Rozjebiemy ją.
A!
A, czyli ona jest tu jest. Dobra, ucieczka.
I na barierki.
Czerwone oczy ma, jest przypał.
Tak, to trzeba spierdolić teraz jej.
Dobra, G G chyba. Dobra, nie. Żyję.
Ej, dobra, palmy i zostawmy dwa szczurki.
A! We mnie! Leżę, kurwa. Ja pierdolę.
Nie jest szczura?
Miałem szczura.
Gdzie? Gdzie umarłeś?
To mieliśmy, to mieliśmy wszystkie.
Kurwa mać. Biegnie.
Też masz jednego? To spalmy
To mamy
No, ja mam
tylko
dziewięć.
łapie.
jednego.
Biegnie.
Spalmy tylko jednego.
Ja jestem przy apteczce.
Jak coś.
Palmy jednego.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu!
Dobra, i trzeba dwa ostatnie znaleźć.
Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy.
Ostatnia myśl.
Wró- przyszedł tam do was.
Ja do
Przy
Dobra, jestem przy...
was.
jednym z okien jest wejście.
Dobra, mam.
Jestem przy apteczce.
Po przeciwnej stronie. Ona jest na samej górze też.
A biję jej na łeb.
Ona jest tutaj obok nas, na samej górze. Biegnie do ciebie, Mateusz, uwaga.
To niedobrze.
O, wyjdź stamtąd, wyjdźcie z tego pokoju!
Ja jestem nad apteczką. Chodźcie do mnie.
No nie, ja już ja nie mam jak palić U V-ką.
Pacik, Pacik, gdzie jesteś? Chodź.
Help me, help me, help me, help me. Um umieram.
Kurwa, nie mam apteczki, żeby cię podnieść, Mateusz.
Mateusz, widzisz apteczki?
Nie widzę.
Czekajcie.
Leci tu!
Na, na dole. Spierdalajcie przed nią teraz.
Nie wiem gdzie.
Jak najdalej.
Mateusz, czołgaj się do apteczki.
Jestem przy apteczce. Tylko ona tutaj też jest.
Dobra. Nie spierdolę.
Szczura widzicie?
Nie.
Szczur był kurwa w którymś pomieszczeniu, pomieszczeń na pierwszym piętrze.
Dobra, mam wpierdol. Kurwa.
Kurwa, nie ma apteczek.
Ja siedzę przy jednej.
Ja ratuję Mateusza.
Jestem dalej. W tym samym miejscu jestem, co byłem, kurwa. Tylko,
Dobra.
Jest ta apteczka Mortis tam?
tylko tu nie ma apteczek. Nie, nie ma. Czo idę na...
Biorę tą twoją zupę Avensan i postaram się znaleźć tego szczura.
Wiesz. Wiesz, ja jak apteczki szukam domu.
O, apteczka to jest. Jest apteczka, weź ją.
Idę, idę po Morta, idę po Morta. Mortis, widzisz ją gdzieś?
Nie.
Idę po kogoś do góry.
Leć, na górze jest.
Ja widzę. Była w pokoju obok Mortisa.
Nie widziałem jej. O, jebła cię koło mnie.
A, jesteśmy nad jedną apteczką. Jedna apteczka.
Jak tam do was do góry przyjść?
Nie, na razie to ona tu jest, kurwa.
Znaczy, no może spróbować, bo jak na razie jest spokojna.
Znalazłem ten pokój z tym szczurem.
Jak znajdziesz szczura, to biegnij i odłożysz go. A ty, Bacik, ty ratuj jak możesz. Ty, Mortis, tam wracaj.
I jedę do drugiej apteczki, tutaj jest druga.
Do apteki. Tak, tak, tak.
Już się zrespiła.
Mam szczura, spierdalam. To jest dziesiąty?
Dziesiąty. Tylko musisz jarać dziewiątego jeszcze.
Kurwa, oj, przypał masz.
Ale przy...
Musisz nas zrespić wszystkich.
<laughs> Przybieg.
O, fuck, no.
Mateusz, ty ja jaraj to.
<laughs>
Mateusz, ty to jaraj.
Idę.
No ale to dziewiąty będzie, no to przejebane.
Nie, dziesiąty.
No to pal.
Dziewiąty siedzi na tym.
Kurwa!
Wzięła czy nie?
No złapało mnie, coś nie mogę w to wycelować! Dobra.
Ale nie ma bateryjki chyba jednej.
Ona jest u nas. Nie, będzie. Jedna będzie jeszcze.
Jest.
Wózkowy cię złapał. Dawaj szybko. Pal ich. D- dostała w pizdę.
Masz dziewiątą? Dawaj, bo będzie biegła.
A bateria włożona, no jak ja mam włożyć baterię?
No musisz odpalić, przecież jak jest włożona bateria, no to musisz odpalić tamtego, co...
No pal.
Jednego spalić musisz. Leci już.
No dobrze, ale muszę odłożyć szczura, żeby kurwa włożyć baterię.
Przypał.
A powinna być bateria. Powinna być.
Nie jest złożona chyba.
Nie jest włożona, nie jest włożona, no kurwa.
Ja pierdolę.
I zginąłem.
Okropnie.
Ale kurwa, było close.
No zobaczymy cutscenkę.
Jest
Ja pierdolę.
Ciekawe, co nam zrobi. Pewnie nas położy czterech na ten stół.
Zrobi nam ludzką stonogę może.
Chyba w dupie. O, już myślę, że nas w dupie ma.
O.
Co to za becza? Ale tylko w trzech. O, mnie nie ma. A nie, jestem.
A, szczurki nas zjedzą.
Chyba ona ma dwa metry. Urosło od tego prądu?
No nie pykło.